Siema kochani, tu Fiki Miki, Agatki i
Cześć, cześć!
Hej!
Moniki.
Słuchajcie, dzisiaj e, witamy was w taki e, mroczny wieczór, tak?
Tak, właśnie, jesteśmy na dworze, jest ciemno, jest zimno i jest bardzo dużo ludzi.
No właśnie, jest wielki korek tutaj e, w ogóle samochodów, mnóstwo samochodów, a my idziemy gdzie?
Dzisiaj do Lublina przyjeżdża ciężarówka Coca-Coli.
Ma być bardzo fajnie.
Właśnie.
Tak.
Zobaczymy, idziemy to sprawdzić.
Tak, więc chodźmy.
Tak, idziemy to sprawdzić.
Idziemy, ale jest bardzo dużo ludzi, nie wiem jak my to wszystko ogarniemy.
Tak, nie, tak, tak.
Te atrakcje.
I do wszystkiego są ogromne kolejki.
No właśnie, Agatka, ty w ogóle mało widzisz, bo jesteś niziutka, prawda? No właśnie.
Te planety bardzo ładnie wyglądają, ale
No właśnie, a tu jeszcze nad zamkiem mamy promocję takiego filmu na Netflixie, Rebel Moon. I mamy takie piękne planety.
to mega ładnie wygląda.
Monika, chciałaś się dopchać do jakiegoś jedzenia, tak?
Tak, do takich ziemniaczków na takim patyczku.
Tak to kiedyś w Łebie jedliśmy.
No. A, takie podobne.
Nawet mamy z tego film.
Właśnie.
No właśnie. No ale co, ciężko jest tutaj, bo jest bardzo dużo ludzi, prawda?
No.
Ogromnie dużo ludzi.
I
Hejo, jemy sobie ziemniaczki takie.
Udało się w końcu, tak?
tak, takie kręcone. Tak, bo tutaj nie było dużej kolejki, ale już na przykład do waty cukrowej jest większa.
Dobra, Agatka.
Aha, pyszne.
Weszliśmy sobie na taką górkę, żeby lepiej widzieć.
Tak.
Agatka.
Ja potem nie zejdę, bo ja się boję, bo to jest strasznie.
Nie bój się, ja cię przytrzymam, przytrzymam cię. Jesteśmy na śnieżnej górce i dobrze widzimy teraz wszystko, prawda?
Tak, właśnie.
Tak.
Jeszcze, jeszcze, patrzcie na pana, on to robi najlepiej.
Tam jest taka fotobudka trzysta sześćdziesiąt. Próbowaliśmy się do niej dostać, staliśmy chyba z piętnaście minut i mało co się ruszyliśmy, prawda?
Właśnie, kolej, kolejka się może pół metra ruszyła, więc...
No właśnie, a tam jest kilka Mikołajów, którzy e, właśnie robią sobie filmiki z ludźmi, no ale niestety nie udało nam się tam wejść. Monika, tam wypatrz... O, widzę, że śpiewasz sobie razem z panią, tak?
No.
No i jak wam się, dziewczyny, podobało?
Dobrze było, fajnie, nawet.
Yy, no, nie było tak fajnie bardzo.
Nie było tak fajnie. Rewelacji nie było, prawda?
Było dużo... Tak, było dużo ludzi, było do wszystkiego ogromne kolejki i ogólnie to tak jakby... No, tam nic za bardzo nie było, co nie?
No właśnie. No może jakby było mniej ludzi, to by tam skorzystał bardziej z tych różnych atrakcji. Tak, a tak musieliśmy niestety wszędzie czekać.
Była straszna duża kolejka i tak dalej. No więc.
No właśnie, kolejka. Dobra, a co za nami jeszcze? Zobaczcie.
W układzie słonecznym.
Zobacz. Wirują planety.
No.
Wszystkie w jednym tempie. Okrążają słońce.
Agatko,
<laughs> Agatka szaleje.
w sumie To jest fajna promocja, bo szczerze ja teraz sobie myślę, kurczę, może obejrzeć?
Chodzę
Może ja będę na tym filmie?
No bardzo oryginalna, tak, rzeczywiście nad naszym zamkiem właśnie wirują te planety, tak jak Agatka przed chwilą śpiewała.
Bardzo oryginalna promocja.
Fajnie to wygląda.
Właśnie.
<laughs> Agatka, podoba ci się?
Z bliska? No ale z bliska to może tak bardziej widać, ale tak z daleka, jak ktoś na przykład, bo ja na przykład wcze- wcześniej o tym gdzieś słyszałam, oglądałam jakieś filmiki, ale tak jakby ktoś nie wiedział i by przyjechał i by tak jakby jechał sobie, a tu trzy planety?
Tak.
Co?
O co chodzi, nie?
A zobaczcie,
No właśnie, i to jeszcze takie w sumie spore.
No właśnie.
Ziemia, to na czym ja jestem, co nie?
Właśnie.
Wow, dziewczynki, zobaczcie, yy, wszystko zmieniło kolor. Niebieskie.
Tak, to jak to ładnie wygląda!
No, zmieniło kolor, bardzo fajne.
Tak, ale w ogóle widzicie, co mi się podoba? Że tam pod tym są też takie lampy, światła, takie niebieskie, co też dają kolor, co nie?
Nie, no bardzo pięknie to wygląda, tak kosmicznie, tak jakbyśmy byli, Agatko, gdzieś, nie wiem, na... E, ja się czuję, jakbym był gdzieś e, chyba e, na Księżycu. A ty?
To.
Ej, patrzcie, ja wiem. Patrzcie, bierzecie tutaj, bo tutaj jest taka ogromna polana. Polana, no dobra, jest dużo trawy. Bierzcie sobie namiot taki ciepły, otwieracie sobie tak jakby go, bierzcie sobie laptopa, bierzecie, odpalacie ten film, bierzecie gorące kakao i tutaj siedzicie.
No jest to jakiś pomysł na spędzenie czasu. <laughs> Bardzo ciekawy, mam nadzieję.
No, ja chyba tak zaraz zrobię.
Cześć kochani, już jesteśmy w domu.
Tak jest, emocje po e, tej ciężarówce Coca-Coli minęły, tak?
Tak.
Dziewczyny?
I teraz robimy pierniczki.
Tak, pierniczki, ale takie nietypowe dość pierniczki sobie wymyśliłyście, tak?
Takie wielkie, patrzcie.
Pierniczki giganty.
Giganty!
Tak.
Czyli o co chodzi? To będzie po prostu taki wielki piernik jak teraz?
Tak, widzicie, ja tutaj już mam nawet sobie narysowałam takim patyczkiem, co to będzie, żeby, żeby mi się dobrze wycięło.
Ja też sobie narysowałam.
I to będą takie pierniczki giganty.
Aha, wielkie, ogromne, czyli coś innego niż zwykle. Nie takie małe z tych foremek, czyli tych foremek w ogóle nie używacie, tak?
Tak.
Tylko będą wielkie.
Tak, na razie nie.
Czy nie?
No to, no, no to powiem wam, że jest to wyzwanie artystyczne.
Tak, a potem, no. A potem te ogromne pierniczki sobie przyozdobimy.
A wy potem ocenicie w komentarzach, który piernik wyszedł ładniejszy, czy Moniki, czy Agatki.
A najlepiej dawać łapeczki w górę e, w ogóle pod filmem, żeby dziewczynom się dobrze pracowało i zrobiły piękne, e, wielkie, ogromne, megaśne pierniki.
Tak.
No tylko musimy uważać, żeby te pierniki później nas e, nie zjadły.
Ja zawsze pamiętam, że była taka bajka o takim piernikowym ludziku. I to było takie straszne, bo
Aha.
On był wielki taki, nie?
tak jakby, tak, on był wielki, ale było jedne...
No właśnie, jaka to była bajka?
Nie wiem, ale na pewno była taka, że on uciekł, a ja oglądałam drugą, jakąś taką straszniejszą, że on ich chciał zjeść i ich uwięzić, ten piernikowy ludek, jakiś tam babci, babci i dziadka, więc ja nie, nie
A tak, on
Aha.
chcę robić
uciekał.
Tak.
piernikowego ludka.
Monika chciała, ale po tej całej historii już nie chce.
Tak, ja też chciałam robić, też chciałam, prawda mama, robić piernikowego ludka, ale raczej nie.
Tak.
Mnie zawsze te piernikowe ludki tak przerażają, one są takie straszne.
Mama trochę pomaga Agatce, tak?
Tak.
Tak, i e, jeszcze powiemy, jakie to mają być jakby kształt.
To, to już pewnie widać.
No a może widzowie, słuchajcie, widzowie może zgadną, bo już troszkę widać u Agatki.
Tak, to...
U mnie.
Tak, To jest...
U Moniki to na pewno.
U Moniki też widać.
Tak.
No to więc możemy powiedzieć już śmiało.
Tak.
Tak, ja mam taki prezent, właśnie tutaj z taką kokardką, a Agatka ma...
Choinkę.
Choinkę, wycina sobie choinkę. No dobra, już yy, te kontury widać. Za chwilę będzie ozdabianie, tak? Tego wszystkiego. Dobra.
Tak.
My już właśnie wycięłyśmy swoje pierniczki i tak się prezentuje mój, ale spójrzcie, co ja tutaj dodałam?
Wow. No właśnie.
Dodałam tutaj takie serduszko i chodzi o to, że to serduszko przyrżnie do tego.
Co zrobi?
No przyrżnie, jak to się mówi?
Przywrze, tak?
Przywrze, a nie przyrżnie.
A, przywrze, no, no.
<laughs> Przywrze do tego i to po prostu ja je tak ładnie ozdobię, co właśnie urozmaici to.
Aha.
I jeszcze zrobiłam y, M, czyli no jak Monika.
<laughs> M jak Monika, dobra.
Taki pierniczek.
Świetnie.
Agatka teraz opowie o swoim.
Ja zrobiłam sobie choineczki dwie.
A, bo i małą, i dużą, zobaczcie.
Co to jest? Małą.
I mała choinka, na szybko, na szybko mała choinka, no dobra.
Tak, i duża ładna choineczka, która ma takie trzy, takie cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery.
No. Dobra, już nie mogę się doczekać, kiedy to się wszystko upiecze.
Tak, ta na szybko do zjedzenia.
Aha, na jeden raz, tak.
Na jeden raz.
A tam, a stamtąd już trzeba będzie troszkę dłużej. No dobra.
Dobra, wsadzamy do piekarnika i pieczemy pierniczki.
Tak.
Tak, tak.
Kochani, pierniczki już wyszły z piekarnika, o tak sobie potuptały, wiecie?
Tak, pierniczki wyszły z piekarniczka.
Tak.
<laughs>
Tak.
I tak one wyglądają. Są ładne i są duże.
Są ładne, ale jeszcze takie niepokolorowane, nieudekorowane.
Tak, i Moniki serce się trzyma nawet.
Tak, wszystko, wszystko jest na swoim miejscu.
Właśnie jest i w ogóle się nie odrywa.
No słuchajcie, udało się.
Tak, my też zrobiliśmy właśnie tak, że ja choinkę i Monika prezent pod choinką, co nie? Tylko taki troszkę
A,
No.
duży.
<laughs> większe od choinki nawet.
No. No dobra, wszystko się komponuje, oczywiście świ- tak świątecznie jest. Dobra dziewczyny, no to co, bierzecie się chyba teraz za dekor- dekorację.
Właśnie. No Boże,
Tak, dziewczyny mają lukier, różne takie pisaki, różne ozdoby, także na pewno pierniczki będą świetnie udekorowane.
Dobra, czekamy na efekt.
Aż ja żałuję, że nie zrobiłam sobie takiego giga piernika.
Też takiego wielkiego?
Tak, bo też bym sobie dekorowała.
A co byś, a co byś chciała? Co byś, jaki kształt? Czy nie?
Ja może ludka tego piernikowego.
A, ludka piernikowego, no tak.
Tak, ja się nie, ja się nie boję.
Mama by cię zjadł.
<laughs> Dekorowanie już się zaczęło, tak? Monika, widzę, kolor masz jakiś taki bardzo oryginalny, taki.
Tak, bardzo ładny, taki właśnie niebieski. Taki on.
Niebieski sobie zrobiłaś, no dobra. A Agatka zaczyna na biało swoją, yy, swoją cho-
no tak, tak, tak zwykle po prostu.
No biały to jest śnieg, nie Agatka? Tak jakby taki śnieg napadał troszeczkę na te choinki. No dobra, zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Mamunia tu przygotowuje jeszcze jakieś,
Tak, mamy megaśne dekoracje. Zobaczcie, jakie fajne.
jakieś różne dekoracje właśnie.
Tak, oto takie kuleczki, gwiazdeczki.
No dobra, dobra, zobaczymy, jak te wasze gigantyczne pierniczki wyjdą po prostu już na sam koniec.
Świetne to jest.
Dziewczyny, widzę, że prace już chyba skończone wasze, tak?
Tak.
Artystyczne. Która, która zaczyna pokazywać?
Ja.
Monika pierwsza, dobra.
Ej! Tadam, ja zrobiłam taki prezent.
<laughs> Agatka chciała, dobra. No tak.
Już wam o nim troszeczkę opowiadam. A więc tak, tutaj macie mm, taką kokardę, tak jakby.
Wow, jaka piękna, taka y, biało-czarna.
Widzicie? Tak, z takimi paseczkami. I tutaj, no właśnie, jest taka kokardka.
Tak. A, i na górze zrobiłaś taką kokardkę, tak?
Mhm, tak.
Tym flamastrem, tym pisaczkiem, tym takim, tak?
Y, tak, takim niebieskim i takim białym.
No.
I tutaj właśnie po tych dwóch stronach chciałam, żeby był lukier y, Oczywiście niebieski z niebieską posypką, bo chciałam właśnie, chciałam, żeby ten prezent był niebieski cały.
Aha, no i rzeczywiście to pierwsze, co się rzuca tutaj w oczy, to jest ten niebieski kolor twojej pracy, twojego piernika.
Tak. Tak w ogóle, mhm, niebieskiego mamy sporo, bo właśnie mamy niebieski pisak, niebieskie te takie posypkę i niebieski lukier, więc
Posypka biała.
Aha, aha.
no, idealnie.
I tak zdecydowałaś, dobra.
<clears throat> Tak. Tutaj mam też takie serduszko, które zrobiłam, któremu zrobiłam taką czarną obramówkę, pisaczkiem właśnie. To tak właśnie ładnie wygląda. No i go też pomalowałam tym lukrem i tutaj zrobiłam tym pisaczkiem takie zygzaczki.
Pięknie, bardzo ładnie to wygląda. Słuchajcie, oczywiście dużo łapeczek w górę dla Monisi. Klikajcie w tym momencie, a my przechodzimy tutaj teraz do Agatki.
Tak.
Agatka zrobiła choinkę.
Tak, ja zrobiłam choinkę taką normalną, no wiecie, tutaj sobie posmarowałam lukrem i zrobiłam tutaj różne kształty tych, tych bombek, no małe, jakieś trójkąty, duże bombki i wokół właśnie tej choinki zrobiłam takim zielonym
Mhm.
Obramówkę.
pisakiem o, obramówkę taką.
Obramówkę, bardzo ładnie, no właśnie widzimy, tak. Dużo wam czasu to zajęło?
Yy, no trochę w sumie sporo, bo wiecie, no bo to nie jest taki malutki pierniczek, tylko to jest pierniczek X X L.
Tylko duży, więc no tak, więc tych dekoracji też musiało być dużo. No świetnie, klikajcie oczywiście łapeczki w górę dla Agatki i dla jej pierniczków, a w komentarzach e, piszcie, który piernik wam się podoba. Właśnie, czy Moniki pierniczek, ten prezencik niebieski, czy może Agatki, ta piękna, e, zielona, zielono-biała e, choineczka, tak.
Choineczka!
Święta już za pasem, ale oprócz pierniczków oczywiście wbijajcie też na nasz drugi kanał.
No to gramy!
No to gramy!
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy Anię!
Dziękujemy Ci za mnóstwo świątecznych kartek oraz gadżetów. Serdecznie pozdrawiamy Ninę!
Zrobiłaś naprawdę przepiękną figurkę.
Oglądajcie inne filmiki na kanale.
Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Klikajcie w miniaturki filmów, które teraz wam się wyświetlają na ekranie. Wbijajcie też na naszego.
Instagrama oraz...
Facebooka!
Subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia. Cześć, pa pa.
Pa!